Siemaneczko, Ogramto z tej strony. Jadę do Warszawy, za mną dworzec główny w Radomiu. Lecimy się świetnie bawić na PRERELEASE z Temporal Force. <laughs> Z Temporal Force. No i Warszawka, także jedziemy prosto do centrum. Tam się rozpakuję, ale przedtem jeszcze mam jakieś około 2 godzinki czasu wolnego, więc myślę, że może się spotkam z Kubą, Kołodziejem i coś zjemy sobie. Trzymajcie kciuki. <laughs> To jakieś baraki. Druga strona Wisły się kłania. <laughs> Nie no, śmiesznie, ale ładna pogoda jest. Jest po prostu genialnie. Także jedzonko i za chwileczkę ruszamy. <laughs> Jesteśmy przed Centrum MTG. Centrum MTG jest jednym z kilku sklepów gier karcianych i figurkowych w Warszawie. To tutaj zdaje mi się, że można spotkać najwięcej ludzi z karcianki POKEMON TCG. W dniu PRERELEASE POKEMON natrafiłem na prez najnowszego dodatku One Piece, ale to tylko ciekawostka dla fanów One Piece'a, bo najwyraźniej nie tylko Pokemonami sklep żyje. Jak widzicie, w sklepie jest mega dużo produktów potrzebnych do różnych gier, więc można się zaopatrzyć, bo wybór jest naprawdę dosyć spory. Ale przejdźmy do centrum całego wydarzonka. Cały turniej odbywał się w dość słynnej już piwnicy, no bo to tutaj zbiera się właśnie cała śmietanka, żeby rozpocząć przygodę z najnowszym dodatkiem i zebrać trochę kart do nadchodzącej wielkimi krokami rotacji. Siemaneczko.
W sensie... Nie, wiesz co, w sensie jakby to jest po prostu tam pozmieniane, masz parę kart, ale mam, nie gram tego, nie gram Gram Moona, nie gram Charizarda, tylko gram
Tutaj mamy pierwsze gierki. Żelazzący Gardevoirką. Jaki słodziak. A tu właściciel chyba, tak? <laughs>
Słodziak jego właściciel.
Słodziak jego właściciel.
Początkujący youtuber.
Początkujący youtuber. Jest i piesio. Piesio też przyszedł na pre. <laughs> Ładny piesio. Także jak się, Kuba, szykujesz na turniej?
O, bardzo się szykuję. Rozgrzewam już najważniejsze łokcie tutaj.
Nadgarstki.
Łokcie i oczywiście tutaj nadgarstki, żeby szybko tutaj szaflować kartami. Nie gram.
Chyba szybko wyjść po prostu do domu.
Żeby szybko uciec stąd, jak ludzie zaczną już.
<laughs> To nogi zacznij rozgrzewać, a nie ręce.
Tak, ale nie mogłem sobie odpuścić, żeby zobaczyć tą cudowną atmosferę.
Tak jest. A no troszeczkę osób się zebrało, jak widać. Powinienem to wziąć oczywiście sprzętem, nagrać wszystko. Do tego mam sprzęt, ale oczywiście mi się nie chce.
A tutaj? Widziałeś, czekaj, jest?
Możemy, jest specjalna salka do nagrań. Pokazywali ci? Mi pokazali, to chodź, pokażę ci.
Nie.
To nagrywaj, nagrywaj cały czas.
Dobra, zobaczymy tą salkę do nagrań.
Tutaj ktoś jest, ale to nie przeszkadza. Tutaj dostaliśmy informację, że to jest specjalna salka do nagrań. Jest nawet lekko wygłuszona, więc tutaj można sobie przyjść, powiedzieć wszystkim cicho bądź i można sobie nagrać wstaweczki.
Kurde.
Dbają, dbają tutaj o takich wyrzutków jak my,
I lecisz. Tak jest. Tak jest. Ej, fajnie.
co się atencjują.
Idą moje rzeczy. Są moje rzeczy.
A no tak, bo ja
Moje itemzy. No to let's go. Otwieramy.
Wiedziałem, to pograć sobie.
4 boosterki.
Ale jest beznadziejny do
I Metang.
Badaka.
Spójrzmy, co jest w środku. Iron Torch.
Dobry dodatkowe, bo można praktycznie siedmiu boosterów zupełnie
Uuu, Miraidony. Future Booster. Dobra, jest fajny trener. Buddy Buddy Puffin się trafił w końcu. To jeszcze potrzebuje trzech tak naprawdę. Stermirian, Jaku, Luminous, Miraidon, Metagross, Morty. Okej. Tank Iron Torch.
To atakuje za wszystkie nasze Pokemony. O, i Snajper. O, i Sada.
Kodziku nie oddaję. Odwracam. Golett, Elgyem, Meltan, Nuzleaf, Mudsdale, Nice. To jest bardzo spoczko. Southback, Ribombee, Keldeo i Drampa. Ok, bez dropu. Kolejny boosterek Temporal Force. Kodzik na bok. Odwracanko. Bramblin. Wow, ale sztosik. Pokażesz pod kamerę? Ale jest piękny. To jest chyba najładniejsza ilustracja, jaka jest w tym dodatku, moim zdaniem. Przecudowny jest. Cute Body Body Puffin. Nice. Kolejny fajny. Iron Treads też się przyda. To też się może przydać. Jumper, Hoothoot i Whimsicott. Niestety, drugi booster bez dropu. Kolejny boosterek. To na bok. O, jest Minccino. Bardzo spoczko. Rockruff, Litten, Shroomish. Do mrocznych to nie bardzo. Centiskorch, Poochyena i Melmetal. Kurde, nie fart. Totalny nie fart. Ostatni booster z prepaka.
I jest tam tak, takie same.
Drillbur, Rellor, Ponyta, Chatot może się przydać, Ribombee. To ewentualnie może. I niestety żadnego dropu z prepaka, ale 3 boosterki jeszcze dodatkowe. I Hunter, jest i Pikachu ładny. Gastly, Elgyem, Great Tusk, Delcatty, ok, Elgyem, Rapidash i Walking Wake EX. Dobra, mamy pierwszą kartę, pierwszego dropika. Tak naprawdę. Dwie paczki do końca. Jeden drop tylko z 7 paczek. Tak naprawdę. Kodzik na bok. Meditate. Turtonator. Hoothoot. Beldumik. Rescue Board. Ribombee. To się może przydać. Board też się może przydać. Drillbur, Solosis i Flutter Mane. I ostatnia paczka. Ostatnia paczuszka. Odwracamy. I Sizzlipede, Marill, Golett, Iron Hands, Morty się przyda, Shiftry, Minchi, o kurde, złota karta, Raging Bolt EX. No to jest dropik. No to jest dropik ładny. No to teraz Kubuś przejmuje kamerę, a właściwie swoim telefonem nagrał mi kilka ujęć z dropów, więc możecie się delektować materiałem, a ja opowiem o tym, jak grać na takim wydarzeniu. Sam turniej pre-release polega na zbudowaniu talii w ustalonym przez organizatora czasie, z mini talii w boksie prepakowym i łącznie 7 boosterków. Deck stworzony przez gracza musi zawierać 40 kart, więc po części liczy się kreatywność. Sama gra od standardowej różni się też tym, że mamy tylko 4 prizy, więc gry są znacznie, ale to znacznie krótsze. Nie ma też limitu danej karty, więc można grać w talii nawet i 10 tych samych boxów, o ile oczywiście tyle traficie. Co do samego turnieju. Pierwszy raz w życiu spotkałem się z grą w formacie BO1, to znaczy, że graliśmy tylko jedną grę w rundzie. Na początku pomyślałem, że może to być spoczko, ale po mniej więcej trzeciej, czwartej rundzie miałem ten niedosyt zrewanżowania się aktualnemu rywalowi. Na samym turnieju, jak dobrze pamiętam, grało 24 osoby, więc dosyć sporo.
No i deck, którym będę grał na pre w Warszawie w centrum MTG. Mam nadzieję, że jakoś to pójdzie. Ogólnie nie będzie łatwo, dużo dropów miałem, znaczy dużo. Dwa dropy tak naprawdę, tylko że do Ancient bardziej Pokemonów niż do Future, który tutaj mam. No zobaczymy jak to będzie wyglądało. A tutaj jeszcze pokażę ziomka, który był naprzeciwko mnie. Piękny Walking Wake, drugi EX-owy zwykły. No i tak jak widzieliście tego Metagrossa, jest po prostu szok. A tu właściciel. Proszę pomachać. <laughs> Dobra, jest 1-1. Pierwsza gra przegrana na lokalnego PLK, sędziego głównego warszawskiego. Druga gierka wygrana. Teraz troszeczkę muszę się wylajtować na dworze, bo bardzo dużo bodźców przyjąłem do głowy i ciężko mi się akurat oddychało, no nie? Ale tak to jest spoczko. Pre uważam, że nawet udany. Tutaj jakieś niby trade'y.
Niby trady, pozdrawiam. Cześć wszystkim.
Pozdrawiam. <laughs> Tak jest. Chciałem zgłosić wynik.
A, to sekundka, to biorę 3 Miriam. O, wróciłeś to już z Zapdosem.
Ile to ma? Czekaj, jeszcze 20. Czy 30.
Nie będzie przeszkadzało, jak nagram sobie.
Będzie masz 200. No 380 może zobaczyć. No to unlucky.
No ludziki, już po turnieju. 13 miejsce chyba. Staty 2-3. Nie było najgorzej. Tak naprawdę byłem tak bardzo zmieszany, że po drugiej grze tak naprawdę skapnąłem się, jak mój deck działa. <laughs> Więc dosyć śmiesznie, ale fajnie, że wydropiły dwie karty, jedna złota. Pufiny, dwa mi wypadły, potrzebuję jeszcze tylko dwóch, więc złożę sobie deck po prostu na kolejny sezon. No i chyba wszystko. Dzięki bardzo, że oglądaliście materiał. Jeżeli podobało się, zostawcie oczywiście lajka, subskrypcję, dzwoneczek, żeby was więcej materiałów nie ominęło, no i komentarz. Także trzymajcie się. Siema.